Jesteśmy sobie gdzieś w lesie. A ten co znowu wyczuł. No tak. W górę to się nie chciało za bardzo iść. A w dół proszę. Sam ciągnie. Jest naprawdę przyjemna pogoda. Nie za gorąco. Tak idealnie ciepło. Ale te trasy wybrał. <laughs> Nie taka niedzielna wycieczka dzisiaj. Gdyby tam spadł, byłby nagrany dowód. <laughs> Jaki ze mnie amator. Jeśli chodzi o parkour i chodzenie terenowe. Tylko spokojnie, Major, tylko spokojnie. Heh, ja dobrze wiem, gdzie jesteśmy. Major też poznaje to miejsce. Szczęśliwy piesek. Gdy ciepło, nie ma to jak się zmoczyć. Dobrze, że można było przejść po kamieniach. No chodź. Chodź. E, jeżeli chodzi o kamienie, to jesteśmy w pobliżu kamieniołomu, więc... Więc znowu się potwierdza, że to nie jest jednak duży las. A przynajmniej tak mi się wydaje. No i ten, często ktoś pyta, co Major dostaje przeciwko kleszczom po wtórze. Tabletki z Imparika. A tam już dalej do kamieniołomu się jedzie. Oczywiście nie wolno tam wchodzić. I nie mamy zamiaru łamać tego zakazu. Ślisko.
Piękne widoki. Słońce jak pięknie świeci. O, to ja lubię. A tam kozy się pasą. A tu piesek sobie idzie. Jest pięknie. Gdzieś tam byliśmy w tych lasach. Było fajnie, tylko trochę stromo. A miejscami nawet bardzo stromo. Czas wracać do domu. Dzięki za obejrzenie i do zobaczenia następnym razem. Na razie.